Kilka dni temu wrzuciłem na swój kanał twitterowy, przy okazji zachęcam Was do jego śledzenia, krótki film z gry Death Stranding dwa, który pokazywał pewien detal, nie ukrywam, mój ulubiony. Detal związany z korozją pojazdów pod wpływem temporalu. Temporal to w tym uniwersum opad atmosferyczny, który powoduje starzenie się ludzi, a także właśnie niszczenie różnych przedmiotów i pojazdów, na przykład pakunków, które nosi główny bohater tej serii, Sam Bridges. I pod tym filmem pojawiło się trochę komentarzy, jedni doceniali, inni wręcz przeciwnie, bo wykorzystali szansę, żeby tej grze dopiec. Pojawiły się komentarze, że jest to gra nudna, że nikogo nie obchodzi, że tam nie ma gameplayu i tak dalej. I w trakcie tej dyskusji, no bo oczywiście te argumenty odbijano, pojawił się screen z artykułu, który dowodził, że grę Death Stranding jeden ukończyło zaledwie osiemnaście procent ludzi. Ma to dowieść, że ta gra w zasadzie nikogo nie obchodzi, albo jest tak nudna, że nikt nie jest w stanie dociągnąć tej opowieści do końca. To był oczywiście asumpt do tego, żeby sprawdzić, jak ta sytuacja wygląda obecnie, ale zaciekawiło mnie coś innego. Nie to, ile osób tę grę ukończyło, ale ile osób i na jakim etapie zaczęło się od tej gry odbijać. I o tym będziemy sobie dziś rozmawiać w tym filmie, więc jeżeli jesteście zainteresowani tym tematem, no to gorąco Was do obejrzenia tego materiału zapraszam. Rozprawmy się najpierw z tym argumentem procentowym, bo będzie on służył jako baza do kolejnych rozważań. Ten screen z artykułu faktycznie nie kłamał, bo kiedy pisano tamten tekst, faktycznie osiemnaście procent graczy ukończyło Death Stranding jeden. Dziś te statystyki wyglądają trochę bardziej korzystnie, zwłaszcza na P S cztery i na P C. Bo sprawdziłem je dziś rano, żeby wynik był jak najbardziej świeży. I grę Death Stranding jeden ukończyło dwadzieścia jeden przecinek siedem procent graczy. Mówimy tu oczywiście o ludziach, którzy grę odpalili, bo to jest istotny aspekt tego wszystkiego. A na P C dwadzieścia jeden przecinek dziewięć procent, więc wynik bardzo zbliżony. Ale tutaj mówimy o bazowych wersjach gry, no bo później pojawiła się jeszcze wersja reżyserska. Co ciekawe, na P C dziś jest dostępna wyłącznie wersja reżyserska, bo kiedy ona się ukazała, to firma pięćset pięć Games, odpowiedzialna za wydanie tej gry na P C-tach, postanowiła tę podstawową usunąć. No więc Director's Cut. Na P C dziewiętnaście przecinek sześć, na P S pięć trzynaście przecinek siedem, natomiast na Xboxie, bo to jest jedyna wersja gry, która jest dostępna na tej platformie, jedenaście przecinek dwa.
A więc posiadaczom zielonej platformy niespecjalnie Death Stranding weszło, choć oczywiście po wielu miesiącach może się ten wynik jeszcze zmienić na korzyść. Pamiętajmy, że ta gra ukazała się w listopadzie zeszłego roku. Średnio siedemnaście przecinek sześć, jeżeli weźmiemy pod uwagę te wszystkie platformy i wszystkie wersje, w sumie pięć. Wynik zbliżony do tego, co zaprezentowano w tamtym artykule. Ale jest on mimo wszystko nieuczciwy, bo jeżeli popatrzymy sobie, jak wygląda procent ukończenia innych dużych gier znanych z otwartym światem, to Death Stranding jeden nie wygląda tak niekorzystnie. Wybrałem sobie tutaj kilka tytułów, konkretnie dziesięć, te, które akurat przyszły mi do głowy, ale powiecie sami, są one duże. I co się okazuje? Te wyniki są dość podobne do siebie. Skąd to się bierze, zapytacie, dlaczego tak mało ludzi kończy gry? I odpowiedź jest bardzo prosta. No tak już jest i nic na to nie poradzimy. Ja od wielu lat jestem propagatorem takiego stwierdzenia, że średnio trzydzieści procent osób kończy gry, które kupuje. To jest fakt. Jeżeli weźmiemy wiele różnych tytułów, zbierzemy je do kupy i wyciągniemy z tego średnią, będzie ona oscylować w okolicach trzydziestu procent. Czasem będzie trochę mniej, czasem trochę więcej, ale powiedzmy, że będzie to mniej więcej trzydzieści procent. Wszystko zależy od tego, jakie tytuły weźmiemy pod uwagę. No i tutaj nie ma z czym dyskutować. My po prostu jako gracze nie kończymy gier, które kupujemy. Odpadamy z różnych względów. Coś nam się nudzi, nie mamy czasu, zostawiamy coś na później, już do tego nie wracamy, albo coś zwyczajnie nam się nie podoba, mimo na przykład dużego hype'u w sieci. No tak to działa. Sami zastanówcie się, czy mieliście takie przypadki w przeszłości, że po prostu odstawiliście jakąś grę, nie kończąc jej, i zastanówcie się, dlaczego to zrobiliście. Zakładam, że bez problemu wymienicie na przykład pięć tytułów i podacie pięć różnych powodów. No tak już jest. Death Stranding wypada niekorzystnie, jeżeli chodzi o procent ukończenia gier w stosunku do innych gier Sony. Bo jak już pewnie zauważyliście, na tamtej liście, którą pokazywałem wcześniej, nie było żadnej gry Sony. No to teraz macie tylko gry Sony T P P. Bo oczywiście Death Stranding to gra T P P. Nie ma tu tylko gier z otwartym światem, no bo The Last of Us nie ma otwartego świata, jest to bardziej korytarzowa gra. God of War ma trochę taki quasi otwarty świat, no ale nie jest to jakiś strasznie duży teren. Po prostu podróżujemy po regionach, ale też zwiedzamy je dość korytarzowo. No więc mamy tutaj takie najmocniejsze tytuły przedstawicieli dużych gier od Sony z ostatnich lat. No i trzeba przyznać, że na przykład taki The Last of Us dwa pięćdziesiąt siedem przecinek osiem wygląda imponująco. Podobnie Spider-Man dwa pięćdziesiąt cztery przecinek sześć. No więc mamy tutaj dwa porównania. Widzieliście duże gry innych firm i widzicie gry firmy Sony. W pierwszym przypadku wygląda to dość podobnie. W przypadku gier Sony Death Stranding faktycznie ma bardzo niski procent ukończenia gier. Dobra, mamy to za sobą, możemy skupić się na temacie głównym, czyli jak ludzie odpadają od gry Death Stranding. Bierzemy pod uwagę pierwszą część, no bo żeby przyjrzeć się drugiej, na to jest jeszcze trochę za wcześnie, dopiero jutro minie tydzień od premiery i to premiery dla bogaczy. Musimy jeszcze poczekać, żeby zacząć wyciągać jakieś wnioski. Widzicie właśnie na ekranie wykres pierwszej wersji tej gry. Death Stranding na konsolę PlayStation cztery. Mówimy tutaj o bazowej wersji, nie Director's Cut. Jest rzeczą absolutnie wstrząsającą, że ponad sześćdziesiąt procent graczy odbiło się od tej gry, nie kończąc trzeciego rozdziału z czternastu. To jest zaledwie kilka godzin gry. Ci ludzie nigdy już prawdopodobnie do tej gry nie wrócą, chyba że najdzie ich ochota, ale myślę, że sparzeni tym doświadczeniem po prostu odpuścili na zawsze. I ten wynik się już raczej nie zmieni. trzydzieści jeden procent ludzi zaledwie ukończyło trzeci rozdział z czternastu w pierwszym Death Stranding. Na pececie trzydzieści trzy i pół. W wersji Director's Cut na pececie trzydzieści jeden przecinek siedem. W wersji Director's Cut na P S pięć dwadzieścia przecinek siedem. Natomiast na Xboxie dwadzieścia jeden procent. No są to wyniki absolutnie wstrząsające. Co musiało się wydarzyć w tych pierwszych dwóch rozdziałach, że ludzie ewidentnie odpuścili tę grę. No ale teraz powiecie, halo, halo, przecież Death Stranding zarówno w wersji standardowej, jak i reżyserskiej jest dostępny w plusie, więc te wyniki muszą być spaczone, no bo przecież masa ludzi ma ten mocny abonament i może sobie to odpalić, choćby po to, żeby tę grę sprawdzić. No więc Was rozczaruję, a wiecie dlaczego? Bo plus najwyraźniej nie ma żadnego wpływu na to, że te wyniki wyglądają tak, a nie inaczej. Dlaczego? To bardzo proste. W tym momencie widzicie na ekranie wykres, który przedstawia, ile procent ludzi ukończyło dany rozdział w grze Death Stranding jeden. Widzicie, że jest bardzo duży spadek na początku, potem ta linia się wypłaszcza, no i pędzimy sobie już do mety bez żadnych zawirowań. Ale teraz zobaczcie wykres pecetowy, tam gry nie ma w abonamencie.
Wygląda ten wykres dokładnie tak samo. Nie jest identyczny, ale prawie identyczny. Popatrzcie na wykres z Director's Cut w wersji pecetowej. Jest on cholernie zbliżony do tego, co jest i na P S cztery, i w standardowej wersji pecetowej, tej, której już na Steamie nie da się kupić. Co nam to mówi? Przede wszystkim to, że niezależnie od tego, na jakiej platformie gramy, mamy dokładnie podobne zwyczaje. To znaczy po prostu odbijamy się w tym samym momencie od gry, niezależnie gdzie gramy. Tak wygląda właśnie rozgrywka w Death Stranding. Jest zainteresowanie, potem nagle to zainteresowanie spada, no i tylko ci najbardziej wytrwali ciągną już do mety. Mam jeszcze dwa wykresy. Pierwszy to P S pięć wersja Director's Cut, no i oczywiście Xbox, czyli ta ostatnia edycja, która się ukazała w listopadzie zeszłego roku. Te dwa wykresy odbiegają pod względem procentów, czyli pod względem liczb, ale i tak są dość podobne do tamtych. Możecie to w tym momencie wszystko zobaczyć na ekranie. Muszę przyznać, że jestem mocno zaskoczony tymi wykresami, a właściwie tym, jak one są zgodne, mimo że ja już kiedyś sprawdzałem, jak wygląda proces odpadania od gry Death Stranding. Zrobiłem sobie takie badanie na własny użytek kilka lat temu, a właściwie na serwis ciekawostki ze świata gier wideo, który możecie pamiętać z Facebooka i z Instagrama. I ja zapamiętałem, że ten wykres wygląda właśnie tak, że jest duża przepaść, a potem wszystko się stabilizuje, ale na dość wczesnym etapie, bo właśnie na etapie drugiego, trzeciego rozdziału. Nie spodziewałem się jednak, że dokładnie to tak samo wygląda na pececie i to zarówno w wersji podstawowej, jak i reżyserskiej, bo obie te edycje mają różne zestawy osiągnięć. Jest to naprawdę coś niezwykłego. Pokazuje przede wszystkim to, że mamy te same upodobania i jeżeli mamy odpaść od tej gry, to odpadamy w podobnym momencie. Widać to zresztą też na wersji P S pięć, no i tej Xboxowej, tylko tu mamy mniejsze wartości. Gdybyśmy je podnieśli odpowiednio do góry proporcjonalnie, to zobaczylibyście, że te wykresy są praktycznie takie same. Nie wiem, z czego wynika to, że ludzie się odbijają od tej gry, a właściwie domyślam się, bo mówiąc nie wiem, po prostu nie mam takich danych, ale domyślam się, że ludzie są zmęczeni dziwacznością tej gry, sposobem sterowania tym bohaterem, który się może wywrócić w każdym momencie. Nie jest to taka typowa gra T P P. Pewnie wiele osób odstawia też tę grę, dlatego, bo ciągle nosimy tutaj towary. Przeciwników jest niewiele, a co za tym idzie, niewiele się dzieje. Musimy lubić w gry Hideo Kojimy, jeżeli chodzi o tę warstwę artystyczną, fabularną, albo po prostu lubić taki styl rozgrywki. Mnie akurat on przypadł do gustu, nic na to nie poradzę, mimo że gier Hideo Kojimy nie lubię, więc ja nie odpadłem. Możemy dyskutować na ten temat, możemy się nad nim zastanawiać. Pewnie gdyby zapytać dziesięciu osób, które się odbiły od Death Stranding jeden o powody tego odbicia, to powiedziałyby coś innego. Ktoś mógłby na przykład wrzucić argument o interfejsie, który uchodzi za maksymalnie nieintuicyjny i też trzeba się do niego przyzwyczaić. Tak więc powody mogą być różne. Faktem jest, że masa ludzi się od tej gry odbija. No i teraz zepnijmy to wszystko jakąś klamrą, bo mamy już na rynku drugą odsłonę tej serii, jak już mówiłem wcześniej, od niespełna tygodnia, właściwie od premiery dla bogaczy, od tygodnia. No i tutaj są już przesłanki do tego, żeby myśleć, że może być podobnie. No bo jeżeli popatrzycie sobie teraz na statystyki globalnych trofeów, to nagle okaże się, że trzydzieści procent graczy, którzy tę grę odpalili, to jest bardzo istotne, nie dotrwało do końca pierwszego rozdziału kampanii. Tak, trzydzieści procent odbiło się w zasadzie od prologu. Nie wiadomo, czy taka tendencja się utrzyma. Zobaczymy jeszcze, jak to będzie wyglądać w kolejnych rozdziałach, bo jesteśmy po prostu zbyt wcześnie, żeby wyciągać daleko idące wnioski, ale pewne przesłanki już są. Ja jestem bardzo tym zainteresowany i z pewnością to za kilka tygodni, może za dwa, trzy miesiące, po prostu to sprawdzę, czy mamy tu do czynienia z podobnym przypadkiem. Ja już Wam za dziś dziękuję. Mam nadzieję, że to, co opowiadałem, było dość interesujące. Dla mnie było, chciałem się tym podzielić, no i dlatego nagrałem ten film. Jeżeli tak, no to jest mi bardzo miło. Jeżeli nie, no to nic na to nie poradzę. W każdym razie dziękuję wszystkim, którzy obejrzeli ten materiał do końca. Dziękuję wszystkim, którzy wspierają ten kanał w jakiejkolwiek formie, na przykład w serwisie Patronite. Jestem za to wsparcie bardzo, ale to bardzo wdzięczny. Tyle na dziś. Widzimy się już niedługo. Trzymajcie się.